Kilka ważnych informacji ode mnie w kontekście tego, co wczoraj do nas doszło, informacji dotyczących fake newsów na mój temat, z których dowiedziałam się, że jestem aresztowana, łamię prawo, a także jestem bita przez swojego męża rzekomo, a na końcu zostałam uśmiercona. Nie jesteśmy w stanie, jako osoby, które tak bardzo angażują się w pomoc innym, działalność społeczną, godzić się na to, aby duże koncerny nie reagowały na tak straszliwe naruszenia. Chciałam tylko powiedzieć, że czuję się dobrze, wszystko jest u nas ok i zamierzamy oczywiście działać w tym temacie i nie pozwolimy na to, żeby ktoś w taki sposób niszczył nasz wizerunek i ciężką pracę setek osób zaangażowanych w naszych fundacjach, bo to jest dla nas szalenie ważne. Te informacje są czytane przez młodych ludzi, przez nasze dzieci, przez naszą rodzinę, przez moich rodziców i myślę, że nikt na świecie nie chciałby czytać na swój temat takich bzdur, a zwłaszcza obciążać delikatną psychikę młodych osób. I to jest coś, na co naprawdę my jako dorośli nie możemy pozwolić, bo to jest straszne.